Dzień dobry, witam na moim kanale Odyniec Senior z tej strony. Ekipa już powoli się zbiera. Powoli, powoli. I będzie komplet. A będziemy szukać tam za ulicą. Pogoda na razie jest ładna. O szóstej lało. Już wszystko wiemy, gdzie mamy kopać, tylko trzeba przejść przez kasę <laughs> i tą drogę. No i tutaj szukamy. Coś tu jest. Tylko co to jest? O, co to jest? Haha, dziwna rzecz. No zobaczymy. To wygląda mi od podkładu jakiś do szyn mocowania. Lecimy dalej. Tu mam sygnał dosyć głęboko. Zobaczymy. O, czy coś się... Haha. Kawałek łańcucha. <laughs> A tak ładnie biło. Lecimy dalej. Jest wielki śmietnik, butelki, plastyki, butelki. Tam sześć puszek w jednym miejscu. Normalnie szok. Wszędzie śmieci. Ale nic, szukamy. Nie śmieci, skarbów. Tu coś jest. Fajny sygnał jest. Trzeba kopać, a głęboko. Ach, jak wykopię, to pokażę wam. Takie coś wyszło. Jakiś zaczep czy coś. O! O! Ciężko. Muszę to jakoś wytargać. Może się uda.
Muszę jeszcze podkopać. <laughs> Takie coś. <laughs> Od czego to jest? Jakiś hak. No. Starożytna kopaczka do nie wiem do czego, ale <laughs> do czegoś. <laughs> Nie była głęboko. Na razie same złomy. Śrubki, jakieś pierdółki. Może coś się znajdzie wartościowego. <laughs> Tu coś jest. W końcu. O, pewno takie same to śruba. <laughs> Kolejowa. Ach. Zabieramy to. Tutaj coś jest. Trzeba to roz... <laughs> Gwóźdź. <laughs> Oj, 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 oj. Lecimy dalej. W tym samym miejscu drugi gwóźdź. <laughs> Lecimy dalej. Trochę mniejszy gwóźdź. W tym samym miejscu. Komuś się wysypało. Ale dziwne te gwoździe są. Dobra, lecimy dalej. Guzik. Kalesoniak? Chyba. Nie znam się za bardzo na tych wojskowych rzeczach. Następny kalesoniak. Czy jak to tak zwał, od piżamy, czy od czego tam? No, lecimy dalej. Następny guzik, ale to już nie jest kalesoniak. To jest coś innego. Ciężko rozczytać, co tutaj jest, ale chyba orzełek jest, ale potem zobaczy. Przeczyści się, to się zobaczy. Nie wiem, jak to się nazywa, ale to jest coś do klamra, czy jak to się nazywa. Lecimy dalej. Takie coś. Co to jest, co to nie wiem. O, jakieś dziadostwo.
Trzy godziny chodzenia i tylko tyle złomu. Ale to tylko od kilku osób. Za chwilę będą zrzucać się to. Będzie więcej. Ani.
<laughs> Jeszcze tam, jeszcze tam chłopaki doniosą tego.
<laughs> Orzełeczki ładne.
To nie jest, to nie jest wszystko. Tu jeszcze tego dojdzie. Wiesz co, no tam jeszcze, jeszcze trochę, trochę osób tam na lesie jest.
Zapalniczka. Ciekawe, czy działa.
No.
<laughs> To jest chyba część tego.
Tak, tak, tak.
A, to jest komplet.
Dokładnie. Dokładnie. Dobra, tu jest kolejna dziewiętnastka.
To jest urobek czterech godzin.
No ale to jeszcze nie wszystko, jeszcze tam dorzucą.
Na pewno. Stół zastawiony łokciami. Wódki było morze. Może pół litra, może ćwiartka. Nic więcej.
Nawet pracy, moje ulubione.
No i jeszcze grillik.
Portfel też był, kurde, Genek znalazł.
Pusty?
Nie, portfel był pełen.
Sałatka jadalna, bardzo dobra.
Mateusz jest, reszta Helena.
Ciasto też było dobre. Patrzcie, tu żywe, żywe kury chodzą na rosołek.
Nie, ale jak...
Patrzcie, jaki, patrzcie, jaki ładny, jaki ładny paw. No, pokaż piórka ładnie. Ty gamo. O, jaka czuszka. I kurka, i kurka. Przedstaw się. Ty też. A to kto to jest? Kaczuszka? Kaczuszka? No i jaka kąpiel. Ojej, jak się czyści. Ojej. Oj, atakują mnie. trzydzieści głodnych ludzi. Jeszcze niektórzy nie przyszli. O, idą. Dopiero się schodzą. No, czas na kiełbaskę. Kurczę. Widelec jest, ale nożyka nie ma. Ciasto z borówką było, ale borówkę zjadłem już, ale ten kolor to mi denaturat <laughs> przypomina. Zobaczymy, jakie w smaku. To są gwoździe do butów.
Coś tu się udało znaleźć.
No nie wiedziałem.
Skąd tyle guzik? Czy tutaj są okopy, które podejrzewam, że przed, przed wrześniem trzydziestego dziewiątego tam dwudziesty trzeci Batalion Saperów Śląskich tutaj tworzył, tworzył obszar, obszar warowny Śląsk.
Jest tego wszystkiego, tych gwoździków. Szału nie ma, ale jest spoko.
No i to są guziki po naszych żołnierzach. Tutaj mają się jakieś monetki. Tutaj, tutaj jeszcze pokażemy te monetki.
Podsumowanie.
Przekrój monet mamy taki. Trafiła się nam kopiejka, współczesne. Tu mamy niemieckie fenigi. Gdzieś jeszcze były monetki międzywojenne. Tutaj, o, zobaczcie. Dwudziestogroszówki, dziesięciogroszówki.
Mniejsze nominały z monetek międzywojennych. Troszkę łusek. No, standard tutaj na naszych poszukiwaniach. I teraz lecimy według mnie fajniejsze fanty. Zobaczcie, mamy pełno guzików z orzełkiem. Tu są te młodsze wzory, bodajże wzór dwadzieścia osiem, ale nie jestem, nie jestem tego pewien, nie chcę, nie chcę was wprowadzać w błąd. Bardzo ładny wzór dziewiętnaście.
No i wystarczy. Czas na kawę. Gdzie jesteś, kawusia? Nachodziłem się dzisiaj i miałem jechać, ale mówię, zostaję. Mam trochę roboty. Akurat śmietniki były, to niepotrzebnych rzeczy trochę wyrzuciłem. I auto lżejsze. No. Ach, zapominam z tym gazem. Jadę na wschód do brata. Przerabiać instalację gazową. Butlę przenieść tutaj, a nie tam, że za każdym razem chodzę. I za każdym razem musi być butla bez yy, komierza. No, jak się zaparzy, to się włączę. Kawusia już się zaparzyła. A, tak jak już mówiłem, będę przerabiał całą instalację gazową. Wszystko z tyłu przeniosę tutaj. Będzie tak jak w domu. Bez kombinacji. I jeszcze tam pewno kilka spraw. Tak samo. Także jadę, ale będę jechał tydzień, dwa. Nie śpieszy mi się. Jak będzie pogoda zła, to się najwyżej wrócę, bo zapowiadają jakieś mrozy mocne. Nie wiem. Już, już poczułem powiew wiosny, a tu nagle straszną zimą. O. No. W prawo. Wiadomo, co się robi z łyżeczką. Życzcie mi smacznego. Pobudka poranna, kawa i jedziemy dalej na Dziećkowice. Widzimy się tam na plaży. Chyba że coś się zmieni.
Jestem na zbiorniku wodnym Dziećkowice. Tu jest kawałek plaży, ja tu myślałem, że więcej jest. Chyba że tam dalej jest więcej. No zobaczymy. Widzimy się przy pierwszym dołku. Pierwszy fant. Nie wiem, coś z liną, jakieś mocowanie liny było czy co. Krótka plaża. Pierwszy raz tu jestem, nawet nie wiedziałem. Na Google Map wygląda na większą. Może za dużo wody jest i dlatego. Lecimy dalej. Jest. Tę plażę miałem już zaznaczoną kiedyś, ale nigdy nie było mi po drodze zajechać tutaj. No i teraz już wiem, że nigdy tu nie przyjadę. Chyba że poziom się zmniejszy. Nie wykopałem żadnego srebra. To jest srebro.
Tak.
Ale ktoś ch- chciał mi chciał podarować najpierw w wodzie, ale zobaczył mnie i podarował mi te srebro. Także <laughs> dzięki. No, no i taka to przygoda. Kole, koleś chciał wrzucić yy, do, do wody, żeby zakończyć ten etap, ale zobaczył mnie, że poszukuję i, i dał mi go. <laughs> Czasami człowiek ma farta. Zaraz przyjdzie, dam mu smyczkę, naklejkę. Jeszcze się tam ma jakiś liścik czy coś i się pożegnał. Pożegna. A ja mam coś. Pierwsze sreberko w tym roku. Znalezione, nie kradzione. <laughs> Jadę, jadę na jeziorko, plażę Chechło w Trzebini. Pogoda paskudna. Może tam też ktoś będzie chciał wyrzucić srebro albo złoto do, do wody, to a bardzo chętnie przyjmę. Nie wyrzucajcie. Jestem na, na plaży Chechło Trzebini. Właśnie idę na nią właśnie. Idę ją przeczepać. Widzimy się na plaży. Jedziemy z tym koksem. Może tu coś się zarobi, ale mięciutko wody full. Jak coś znajdę, to się włączę. Patrzcie, jaka, jaki dziwny kolor wody. Jakiś brunatny. Nie zachęca do kąpieli. <laughs> A ja idę brzegiem i na razie zero sygnałów.
Jeszcze trochę i kończę. Czyściutko. Jednego kapsla żem ino widział. A żadnego nie wykopałem. Coś tu już czyści. Ale dwa, dwa ziko. Chyba niedawno zgubił. Dobra. I rzut na taśmę. Nie wiem, co to jest. Chyba jeden grosz albo dwa. Jest coś tu jeszcze? <laughs> Dwa złote i jeden grosz. Albo to jest... Ale ja nie widzę. Dwa grosze chyba. Koniec. Sukcesu nie było. <laughs> Wracam na, do auta. I jadę gdzieś, może jakiś zamek znajdę po drodze. To tam postraszę chociaż. Nie wiem, nie wiem czy widać, ale tam jest zamek i jadę do niego. Zobaczymy, co tam straszy. Jestem w miejscowości Rudne. Chcę wam pokazać zamek Tenczyn. Tak się to nazywa. To jest to. Ogromny. Ho, ho, ho. Zobaczymy, czy da się go obejść naokoło. Pierwsze wzmianki piszą, że tysiąc pięćset siedemdziesiąty. W tysiąc sześćset którymś tam został rozbudowany. Dodatkowo jakieś wieże. Ale kolos. Haha. Brama tam widzę jest, ale czy otwarta, to nie wiem. Może, o kurde, tu się nie da naokoło obejść. Ale potężny jest. Zamknięta brama. Kurczę. Szkoda. Zamek Tenczyn w Rudnie. To chociaż tu wejdę. Potężne mury. Ciekawe, czy tędy da się obejść naokoło. Och, niezła przepaść. <laughs> Może się da coś obejść jednak. Właściciel jakiś Tęczyński czy coś takiego. O!
Patrz, jakie stromości. No ja też tu muszę uważać. Oj, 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 ślisko. Ha, ha, ha. Grube mury. Właśnie takie jadę na wschód i będę tak pokazywał. Plażę szukał. Jak zamek po drodze będzie, to też. Oj, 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 ale stromo. To chyba o tych wieżach była mowa, to że było rozbudowane. Piękny las. Następna wieża. Chyba dojdę do tej siatki, co tam pisze. Zakaz przejścia. Dobrze, że tyle chociaż mogę. Potężne te zamki budują. Szkoda, że nie można wejść. Nie wiem dlaczego. Tam widziałem, jakieś betoniarki stoją. Pewno coś robią. Dobrze, niech robią. Co tu powiedzieć jeszcze można? Ciężko by było go zdobyć. Wiatr mocny. Chyba tu zostanę, bo jak jechałem, to mną rzucało trochę. Sorry za wiatr, ale teraz wchodzę w wiaterek. A, tu ktoś chciał zebrać. Ładny. Podoba mi się. O, ogromny.
Nic nie mówię, bo wiatr wieje, pewno i tak nic nie słychać. Ha, ha, ha. Kurde, jeszcze takiego wielkiego nie miałem do obejścia, chociaż może i miałem. Potężna twierdza. Tam już jest koniec. Tam u góry stoję. Ciekawe, czy przejście będzie. A jak nie, to będę musiał naokoło zapieprzać. Ja. Ale zamka nie przewróci, a ja nie muszę naokoło iść. Tu jest przejście. Halo, to ja. Dzięki za oglądanie tego zameczka. Ludzie zawsze znajdą wyjście i wejście. Nie zatrudnia tu mnie. Jeszcze niedokończone. Koniec. Tam stoję. Czas na podsumowanie tego odcinka, w którym było trochę poszukiwania, trochę zwiedzania. No i miałem przygodę z tym łańcuszkiem srebrnym.
Po prostu facet, chłopak. Chłopaka rzuciła dziewczyna, i, a przedtem ona dała mu taki ten srebrny łańcuszek. No i ja byłem na tej plaży, pusto było i wracam już. Byłem sam na początku, ale jak wracałem, patrzę, ten chłopak stoi i tak idę, idę. I on mi mówi, widzę, że pan poszukujesz skarbów i różnych rzeczy. Ja mówię, no, ale tutaj jest cienko. Mówię, mówi, wie pan co? I pokazuje mi ten łańcuszek. Mówi, chciałem go wrzucić do wody, ale jak już się pan jest, to ja już panu dam go. No i dał mi go, no. Podziękowałem i taka przygoda. Pierwszy raz takie coś miałem. Hm. Co poza tym? Pogoda jest zmienna. Tu gdzie jestem, to jest yy, akurat nie pada. Bo jak jechałem, to padało. No. Cóż więcej. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Chociaż coraz mniej już ludzi ogląda, nie wiem dlaczego. Nagle spadło, tak tąpnięcie było. Zapraszam na następny odcinek. Kciuki w górę. Widzimy się na następnym odcinku.